Nie jest, w Senacie powinni zasiadać zamiast polityków, powinni zasiadać burmistrzowie, marszałkowie, radni, prezydenci, ci, którzy się sprawdzili, sołtysi, w pracy dla ludzi, tam gdzie ludzie rzeczywiście mają problemy, które są tam rozwiązywane. E, a dopóki się nie uda zmienić konstytucji w tę stronę, to prezydent powinien być stróżem samorządu. I dlatego powołam Radę Samorządową przy prezydencie, dlatego będę wetował każdą ustawę, zapowiedziałem to, która będzie dokładała samorządom zadań, a nie sprawiała, że w, a nie pójdą za tym pieniądze, bo ja jeżdżę bardzo dużo po Polsce, jest z nami, są z nami setki już samorządowców z całej Polski i widzę wyraźnie, co mówią. Spadki z P I T u w koronakryzysie, konieczność zwalniania nauczycielek z przedszkoli, konieczność zamykania połączeń autobusowych, konieczność zamykania domów kultury, zwalniania instruktorów. To po prostu zaczyna odbijać się na naszym życiu, a rząd nie robi z tym nic. I jeszcze na dodatek mówi, że on już podwyżki dla nauczycieli już przekazał subwencji, już to kiedyś było. Wiecie, my potrzebujemy państwa i prezydenta, które będzie grało fair z samorządami. I mam nadzieję, że takim prezydentem będę. Pan burmistrz wspomniał, że no po co przekonywać, jak już wszyscy przekonani. To nie jest tak, że wszyscy przekonani. Przed chwilą ukazał się kolejny sondaż, który pokazuje rzecz dla nas bardzo dobrą, wzrost. Idziemy do góry. Narzędzia, które zaczęliśmy stosować, pokazują, że rośniemy. W tej chwili urośliśmy o kolejne trzy punkty procentowe. Wierzę, że do niedzieli zrobimy ten efekt, o który nam chodzi, czyli duże dwadzieścia kilka punktów, które pozwolą mi się minąć z Rafałem Trzaskowskim i do drugiej tury wejść. To jest realne, to jest wykonalne. Paweł Kukiz w piętnastym roku w ciągu ostatniego tygodnia podwoił się w sondażach. My też jesteśmy w stanie to zrobić. My też jesteśmy w stanie przede wszystkim osiągnąć to maksimum nasze, które pokazują badania wczoraj czy przedwczoraj podawane i przez Politykę, i przez R M F, czyli dwadzieścia dziewięć procent. Ja jako ten kandydat trzeci, przychodzący z zewnątrz, mam największe szanse na przekonanie wszystkich tych, którzy nie chcą już PiSu i Platformy. A ja jestem i PiSem, i Platformą śmiertelnie zmęczony, jako obywatel tego kraju. Ja już mam dość rozwiązywania ich problemów. Ja już mam dość tego, że cały kraj stał się zakładnikiem ich życia. Cały kraj żyje tylko tym, czy teraz PiS Platformę, czy Platforma PiS. I tak od piętnastu lat, od dwa tysiące piątego roku. My naprawdę nie mamy czasu i musimy zająć się dzisiaj problemami, które naprawdę nas dotyczą.
Nie tym, czy Dudzie uda się z Kaczyńskim wykończyć Platformę, bo jak Duda wygra, to Platforma się rozpadnie. Ale jak wygra Trzaskowski, to będzie przez trzy lata dożynanie PiSu. I skupianie się na tym, żeby wykończyć ich przed dwudziestym trzecim. Wetowanie wszystkich ustaw. To będzie rzecz, którą oglądaliśmy już tyle razy w wykonaniu tego duetu, jak z telenoweli z Ameryki Południowej, gdzie dwa charaktery walczą ze sobą, jeden jest raz dobry, drugi zły i nawzajem się wykańczają. A my jesteśmy zakładnikami tego. Dlatego ja proponuję prezydenturę, w której prezydent będzie spoza tej dwójki. Prezydenturę, w której prezydent będzie, tak jak powiedział słusznie pan burmistrz, arbitrem, a nie napastnikiem jednej z drużyn. Który i jednej, i drugiej drużynie będzie wskazywał miejsce. Który powie, że mają wyjść ze spółek Skarbu Państwa, że mają wyjść z mediów publicznych, że ich miejscem nie są sądy, jakakolwiek by to nie była partia, bo to jest nasze wspólne. Że mają nie podnosić się, nie próbować zawłaszczyć sobie kościoła, co robi jedna z partii z wielkim, z wielką radością i atencją, próbując sprywatyzować sobie mój Kościół katolicki dla swoich celów. Potrzebujemy prezydenta, który będzie silnym i wolnym prezydentem. Takiego, którego partie będą słuchać, a nie który będzie musiał przed każdą decyzją dzwonić i pytać, co myśli Kaczyński, co myśli zarząd Platformy. Tylko sam będzie wiedział, co robić. Jako jeden z, jako pierwszy kandydat na prezydenta, uczciwie traktując wyborców pierwszego dnia, pierwszego dnia kampanii wyborczej, w lutym, położyłem na stole mój program. Powiedziałem, to są pięćdziesiąt cztery strony mojej wizji, Polski, której chcę. Do tej pory przygotowaliśmy czternaście dokumentów programowych. Projekt reformy ochrony zdrowia, projekt reformy szkoły, żeby nie uczyła zakuwania, a rozumienia. Żeby wreszcie nauczyciele zarabiali tyle, żeby opłacało im się samym uczyć. A dzięki temu moja córka, jak skończy taką szkołę, będzie zarabiać więcej. A jak będzie zarabiać więcej, to zapłaci większe podatki i państwo na tym zyska. To jest inwestycja dla państwa. Napisaliśmy program reformy relacji prezydenta z siłami zbrojnymi, o czym ja trochę wiem też od środka, bo moja żona jest oficerem sił powietrznych. I to ja jest, jako członek rodziny wojskowej żyję tymi problemami na co dzień. Napisaliśmy program dla polskiej rodziny, w którym są i elementy reformy funduszu alimentacyjnego, podniesienia progu dochodowego, zwiększenia świadczenia zasądzanego, ale zrównania praw do urlopu ojców i matek, ale doprowadzenia do tego, że dzieci, które będą e, chciały uczyć się dalej e, z mniejszych ośrodków, będą wyposażone w stypendia, które zrównają ich szanse z dziećmi z większych ośrodków.
Ale to też rozmowa o, o prawach osób z niepełnosprawnościami. Mamy osobny program dla nich. Ja mam doradcę, który sam jest osobą niepełnosprawną i który tym tematom poświęcił cały duży program. Zapraszam do jego lektury. Myśmy odrobili naszą pracę. Zarówno jeżeli chodzi o ekologię, mówię bardzo wiele o tym, co zrobi jako prezydent z kryzysem wodnym. Natychmiast trzeba zwołać Radę Gabinetową, wspierać polskich rolników w uprawach, które oszczędzają wodę, promować małą retencję, sprawić, żebyśmy ze stu litrów deszczówki, wykorzystując teraz siedem, wykorzystywali dwadzieścia albo trzydzieści. Bo za chwilę tej wody nie będziemy mieli w kranach, bo albo będziemy mieli burzę, albo suszę, na przemian, bo klimat się zmienia. To jest dwudziesty pierwszy wiek, od dwudziestu lat. Ile jeszcze się będziemy kłócili o to, czy Kaczyński Tuska, czy Tusk Kaczyńskiego? My mamy realne problemy. Pokazuję, jak w ciągu pierwszego roku doprowadzę do tego, że zaczniemy pracę nad wprowadzeniem nowego systemu ochrony zdrowia, nowego systemu edukacji, nowego systemu zarządzania zmianą klimatyczną, zmianą energetyczną, tak żeby każdy polski obywatel mógł produkować zieloną energię i sprzedawać ją państwu. Żebyśmy zamiast jednej wielkiej centralnej jak Zagierka elektrowni, bo oni mają taką obsesję, że stawiają wielkie centralne narodowe. Jak nie lotniska, to przekopy Mierzei, to za chwilę będzie wielka centralna elektrownia albo wielki centralny basen narodowy imienia braci Kaczyńskich, albo sklep spożywczy narodowy, centralny, pod Łodzią, żebyśmy wszyscy mogli z całego kraju jeździć. My dzisiaj potrzebujemy rozproszonej energetyki. My dzisiaj potrzebujemy, żeby nikt Polakom nie przeszkadzał w produkowaniu zielonej energii, a zadaniem państwa jest spiąć to w sieć. I to, co obudzimy przy pomocy kredytów z banków spółdzielczych wspieranych przez B G K, spiąć w bezpieczną sieć. Bezwzględnie. No i to jest właśnie, to są właśnie wyborcy. Przyjdą, zrobią tło akustyczne i pójdą. Ale to nieważne. Natomiast jeszcze do tego musimy też pamiętać o tym, czasami jest tak na różnych wiecach, że zauważam, że im więcej mówię o programie, tym większą reakcję alergiczną wywołuję, tak? To nie jest nic dziwnego, ponieważ wspomniany kandydat Duda był uprzejmy przedstawić nam, wyborcom, swój program dopiero jakieś dwa czy trzy tygodnie temu. Przez pół roku go nie było. Wiecie, nie wiedzieliśmy, jaką Polskę chce. Partia postawiła, partia naznaczyła, głosuj. My potrzebujemy dzisiaj zupełnie innego myślenia, zupełnie innej wrażliwości. Potrzebujemy prezydenta, który nie tylko pomoże nam zbudować Polskę solidarną, zieloną, demokratyczną, bezpieczną, ale taką Polskę, z którą liczą się w świecie. A każdy wie, że najważniejsze jest to, żeby umieć się dogadać, a nie głośno walić pięścią w stół. Zostać przy swoim, ale umieć budować kontakty.
Dlatego chcę odbudować Trójkąt Weimarski, pozycję Polski w Unii Europejskiej i żebyśmy nigdy już musieli, nie musieli patrzeć na polskiego prezydenta, który z klęcznikami leci do Waszyngtonu, a później wraca tylko ze zdjęciem z prezydentem Trumpem i nic nawet nie potrafi nam załatwić. To nie jest zadanie dla prezydenta. Prezydent powinien dążyć do tego, że Polska będzie silna w sojuszach, w których jest. I my mamy do tego potencjał. Mogę godzinami opowiadać wam o polityce wschodniej, którą chciałbym prowadzić, o odnowieniu relacji z sąsiadami. My wiemy, jak to zrobić. My mamy na tę Polskę pomysł. W ciągu kilku miesięcy przekonaliśmy, ja myślałem, że nie będzie nawet pięciuset osób, może dwa tysiące, mówiłem żonie kilka miesięcy temu. Przyszło piętnaście tysięcy ludzi, którzy zapisali się do naszego wolontariatu. piętnaście tysięcy. Nie musieli, nie dostają pieniędzy, poświęcają swój czas, urlopy. Przychodzą i działają. Tutaj jest wielu z nich. piętnaście tysięcy. Zorganizowaliśmy osiemnaście lokalnych biur. Zebraliśmy prawie ponad siedem milionów złotych, kiedy mówili nam, że nie zbierzemy ani złotówki na zbiórkę publiczną, bo zaufali, bo zobaczyli nadzieję. Pomogliśmy tysiącom ludzi w koronakryzysie. Materialnie, edukacyjnie, przez pomoc prawną, przez wskazanie źródeł pomocy, na wszystkie sposoby. Oni uwierzyli, że możliwa jest nowa jakość w polskiej prezydenturze, w polskiej polityce. My zrobiliśmy już coś więcej niż zbudowanie komitetu wyborczego. Zbudowaliśmy wspólnotę. I taką wspólnotę chciałbym teraz da- mieć szansę budować jako prezydent. Chciałbym za tych kilka tygodni, żeby Polska miała prezydenta, który sam przychodząc z działalności charytatywnej, bo ja założyłem dwie fundacje, ratujemy czterdzieści tysięcy ludzi na świecie, nie tylko będzie wiedział, że trzeba zrobić ćwiczenia kraj natychmiast i sprawdzić, gdzie stoimy z naszym bezpieczeństwem. Nie tylko będzie wiedział, czym różni się program operacyjny Miecznik od programu operacyjnego, dajmy na to Kruk w polskich siłach zbrojnych, i będzie wiedział, że trzeba przywrócić do służby bohaterów wojennych, których Macierewicz z polskiej armii wywalił. Dla dobra polskiego bezpieczeństwa. Tylko będzie też wychodził na ulicę do osób w kryzysie bezdomności i z nimi siedział. Zapraszał do Belwederu rodziców dzieci z chorobami rzadkimi i z nimi rozmawiał. Dbał o każdego, jakby on był pępkiem świata. Dlaczego? Dlatego, że my potrzebujemy dziś tego, żeby zobaczyć, że Rzeczpospolita ma ludzką twarz. Że to nie jest serial, który nam się wyświetla w wiadomościach. Że to jest nasze. Że nasi rodzice walczyli o nią, bo to jest nasze. Że budowali ją, tworząc spółki Skarbu Państwa i to jest nasze. A nie tej czy innej partii, która wchodząc do Lotosów, Orlenów czy P Z U czy innych miejsc, od sekretarki po członka zarządu wszystko obsadza swoimi kolesiami.
To jest nasze. Polska jest nasza. Potrzebujemy prezydenta, który powie to Polakom i który powie to partiom. I który sprawi, że wszystko wróci na swoje miejsce. Moje hasła wyborcze to prezydent różnych Polaków, bo zawsze będziemy się nie zgadzać. I w sprawie aborcji, i w sprawie historii, i w sprawie religii. I to jest normalne. Potrzebujemy prezydenta, który nam powie, to jest normalne, że jesteśmy różni, a nie nienormalne. Nienormalne jest to, że my się zabijamy z tego powodu, że jesteśmy różni. Że jak pójdziecie do cioci na imieniny czy na święta, to jak zachodzi na politykę czy na sprawy publiczne, to jeden drugiemu oko wykole. Ciocia odchodzi, nigdy już nie wróci. Wujek na balkonie pali papierosa za papierosem i też już nie będzie z tymi bałwanami rozmawiał. Kto z nas tego nie zna ze swojego życia? Do czego żeśmy doprowadzili? W jednym i tym samym kraju. Prezydent różnych Polaków. Dość partyjniactwa. Władza i Kościół na swoje miejsca, bo sprawy zaszły za daleko. I ja jako praktykujący katolik i praktykujący obywatel mam prawo i mandat do tego, żeby wreszcie to zrobić. O czym wszyscy mówią, a nikt nie robi. Od lat. Żeby zrobić to bez wojny religijnej. Ale jasno powiedzieć, że państwo nie jest od sponsorowania kolejnych pomysłów ojca Tadeusza. Że prezydent nie jest od tego, żeby być ministrantem zamiast być ministrem, czyli tym, który służy w państwie. Że dość łączenia imprez kościelnych z imprezami państwowymi. Że mówię to w ramach takiego symbolicznego gestu. Ja zrezygnuję z etatu kapelana w mojej kancelarii, bo ja będę miał do kościoła dwadzieścia metrów. Ja lubię chodzić codziennie na mszę. I mogę przejść się sam. A kapelana zamienimy na pracownika socjalnego w kancelarii, żeby rozwiązywał problemy tych ludzi, którzy przychodzą do kancelarii i chcą rozwiązania ich spraw. Ktoś to musi zrobić wreszcie. A jak nie, to będziemy mieli za chwilę nie tylko ewangelistę Mateusza, Łukasza na Jasnej Górze, ale też ewangelistę Jarosława i ewangelistę Andrzeja w kanonie Ewangelii, które będą tam czytane. W moim narodowym sanktuarium. Ktoś musi mieć już nie powiem co, żeby wreszcie to zrobić. I ja mam tytuł do tego, żeby to zrobić. Wreszcie chcę polityki, która będzie myślała w kategoriach pokolenia, nie kadencji. Co mnie obchodzi, ile Duda jeszcze będzie rządził? Co to obchodzi moją córkę, czy Morawiecki jeszcze przeciągnie przez kadencję, czy nie? My musimy postawić to państwo na pokolenia, na życie naszych dzieci. Zaplanować im taką służbę zdrowia, taką edukację, taką pracę, taki system emerytalny, żeby to działało na pokolenia, a nie po to, żeby Duda wygrał kolejne wybory, albo żeby wygrał je Borys Budka, albo ktokolwiek inny. Żadna partia.
Państwo na pokolenia. Rzecznikiem tego chcę być. I wiem, jak to zrobić. Umiem to zrobić. Razem z wami, z moimi ekspertami. Kochani, jesteśmy w sytuacji, w której ja nie mam wątpliwości, że spośród moich kontrkandydatów jestem w tej chwili najlepiej przygotowany do objęcia tej funkcji. Nie dlatego, że jestem taki fajny, tylko że mam świetnych współpracowników, którzy nauczyli mnie na wyrywki tego, jak działa państwo, ustroju państwa, każdej z dziedzin. Możecie mnie odpytać na wyrywki. I żałuję, że tak mało było tych debat, żeby można było to pokazać. Ale niestety, moi główni kontrkandydaci uciekli od debat. Im nie są potrzebne. Nie wypełnili ankiet wyborczych, latarnika wyborczego. Nie wiemy, jakie mają poglądy. Jeden pokazał trzy tygodnie temu swoje poglądy i program, drugi do dzisiaj nie pokazał swojego programu. Mówię o kandydacie Platformy. Mo- mówi, że może pokaże go jutro, na dwa dni przed wyborami. To jest szacunek do wyborców. To jest to, jak się dzisiaj wyborcę traktuje. Mięso armatnie. Partia naznaczyła, głosuj. I nikogo nie obchodzi, czy za tym głosujesz, czy za tamtym, bo partia ci powiedziała. Chcecie być tak dalej traktowani? Chcecie, żeby w ten sposób o was myślano? My przygotowaliśmy naszą, zrobiliśmy naszą robotę i będziemy ją robić dalej, od pierwszego dnia po wyborach. Nie mogę się doczekać tego, co wydarzy się w Polsce w przyszły poniedziałek, jeśli tak zechcecie. Bo jeżeli to ja wejdę do drugiej tury, to zobaczycie, że ruszy taka lawina obywatelskiego wsparcia. Wszyscy zapomną o PiSie i o Platformie. To wam mówię od razu. Tylko zaraz będzie matko jedyna, co się stało, a myśmy nie przewidywali. Co to za obywatelskie wsparcie, co tu się urodziło, wszyscy nagle przyjadą i będą to oglądać. Już dziś wszystkie sondaże pokazują, że ja mam największe szanse wygrać z Dudą w drugiej turze. I nie ma żadnego, który by pokazywał coś innego. Wybory prezydenckie wygrywa się w drugiej turze, nie w pierwszej. Nie ma znaczenia, kto wygra w pierwszej. Znaczenie ma to, kto jest w stanie wygrać w drugiej turze. A ja mam największe szanse, żeby w tej drugiej turze wygrać i zaproponować nową politykę. Pamiętajcie o tym, głosując. W dwa tysiące piątym roku PiS już raz zrobił ten numer. Kandydat Platformy wygrał w pierwszej, a przegrał w drugiej. Mimo że sondaże mówiły, że wygra, dawały mu bezpieczne Donaldowi Tuskowi poparcie. Przegrał ośmioma procentami. Bo PiS uruchomił całą swoją machinę i rozkręcił wojnę polsko-polską na maksimum. I zrobi to samo, jeżeli w drugiej turze wpisze się kandydat PiSu i kandydat Platformy. Będziemy mieli rzeźnię bez trzymanki przez najbliższe dwa tygodnie, a później przez następne trzy lata. Szkoda Polski. Szkoda czasu mojego i mojego dziecka. Ja dzisiaj staję przed wami nie jako polityk. Ja się nim nie czuję, dopóki nie uzyskam narzędzi do zmiany tego świata. Staję jako ojciec trzyletniego dziecka, trzyletniej córki, Dla której powiedziałem, że będę ziemię gryzł, jeżeli będzie trzeba, ale zrobię jej lepszy świat. Lepszy niż ten, który jej szykują ci, którzy zajmują się tylko sobą. I to jest moja motywacja. I wszystkim tym, którzy we mnie jeszcze nie dowiarkują, mówię, nie doceniacie motywacji ojca trzyletniej córki. Nie doceniacie jej. Zobaczycie, że wygramy te wybory. Zobaczycie, że jesteśmy w stanie to zrobić. Ale do tego potrzebny jest mi głos każdego z was. I to, żeby każdy z was, jak to jest pewnie ze dwieście, dwieście pięćdziesiąt osób, przekonał jeszcze jedną osobę. I jeszcze jedną. I jeszcze jedną. Bo ja nie mam wielkich mediów. Mam tylko ludzi, tylko obywateli. Nie miałem pieniędzy partyjnych. Zebrałem od ludzi. Zebraliśmy się. Nie miałem ludzi. Zebraliśmy się. I teraz też musimy się zebrać przy wyborach. Wierzę, że jesteśmy zrobi-, w stanie zrobić te mocne dwadzieścia kilka procent. Minąć się z kandydatem Platformy, a w drugiej turze zrobić tę robotę, na którą wszyscy czekamy. Wiecie, dlaczego to już na koniec jest tak ważne? Dlaczego nam, można powiedzieć, dlaczego mogę mieć pretensje, że nie mamy teraz dwudziestu ośmiu czy trzydziestu procent? Bo jakbym miał, to bym robił to, co niektórzy moi kontrkandydaci. Leżałbym, udawał padlinę i próbował uniknąć śmierci w ten sposób, tak? Czyli leżę, nie ruszam się i dowiozę wynik do przerwy, byle te dwadzieścia osiem mi nie spadło. A ja muszę się bić o każdy procent. I wiecie, dlaczego to jest fajne? Bo to przypomina każdemu z was, że od niego zależy absolutnie wszystko. Że karty nie rozdaje PiS i Platforma, tylko wy. Każdy z was. Ja te wybory mogę przegrać jednym procentem. Mogę wygrać jednym głosem i to może być wasz głos. Dlatego proszę was, wczoraj mieliśmy akcję, piętnaście tysięcy ludzi ruszyło od drzwi do drzwi w całej Polsce, przekonywało, pokazywało, że jest opcja. Pewnie przekonaliśmy tysiące ludzi. Dzisiaj mamy, ja będę w Piotrkowie, trzysta osiemdziesiąt skoordynowanych spotkań wyborczych w całej Polsce. W jednej chwili, w tym samym momencie. Przekonamy kolejne tysiące ludzi. Wy dzisiaj przekonajcie jeszcze jedną osobę z waszego telefonu. Jeszcze dwie, jeszcze trzy. I wierzę, że ta kula śniegowa zrobi taki efekt, jak powinna. Formę sportowiec powinien mieć na olimpiadę, na dwudziestego ósmego, a nie na tydzień wcześniej, nie na tydzień później. Kochani, zróbmy tę robotę, bo drugiej takiej szansy nie będzie. Nie będzie. To jest teraz albo nigdy. Wierzę w was i wierzę, że obudzimy się dwudziestego dziewiątego w poniedziałek w świecie, którego sami sobie będziemy zazdrościć. I z taką radością z polityki i z tego, co się w niej wydarzyło, jakiej dawno nie oglądaliśmy. Dość głosowania na mniejsze zło. Dość kombinowania. Wreszcie pójdźmy do przodu. Dziękuję wam bardzo.
Szanowni Państwo, zatem pozostało nam niewiele już zrobić. Przekonać kolejne osoby, żebyśmy mogli w poniedziałek obudzić się w nowej rzeczywistości. Dziękuję, panie Szymonie, za to wyróżnienie, za spotkanie w Opocznie. Życzę powodzenia. My oczywiście zrobimy wszystko, żeby pan był w drugiej turze.
Dziękuję panu burmistrzowi, panie burmistrzu, panie Darku, wielkie dzięki. Walczymy i wygramy razem z wami. A jak będzie wszystko dobrze, to rozumiem, że w Opocznie organizujemy duże spotkanie. Albo, po, albo między pierwszą a drugą, albo po drugiej turze. I mam nadzieję, że wtedy będziemy mogli pogadać.
Dziękujemy za deklarację.
To teraz tylko krótkie przedstawię.
Dziękujemy.
Wszystkiego dobrego. Dzięki.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję serdecznie. Oj, oj.
Natureczki pani, Opocznianka. Myślę, że to taka będzie pamiątka i warto wracać do nas.
Dziękuję serdecznie. Dzięki wielkie. Cześć, Max. Dziękuję ci bardzo. Dziękuję bardzo.
Wójt gminy.
Oczywiście.